Pierwsza grupa przyjdzie do lotu. Witam, dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwunastego, przegląd młodych trzeciego lęgu, które osobno trenuję w miejscowości od piętnastu kilometrów. Dla siebie zachowałem szczególnie interesującą grupę linii Jan Aarden. One się wywodzą od Corde Heide z linii Klampera. W tej chwili przeprowadzę dezynfekcję i przegląd, żeby pozbawić je insektów. Na szczególną uwagę zwróciłbym na gołąbka czerwonego, to jest z linii jaskółek. W tej chwili jego siostra z pierwszego lęgu lądowała w szpicy z, z lotu z Drezna. Te gołębie wyróżniają się cechą mordant, czyli za wszelką cenę powrócić do domu. Mama na międzyokręgowym locie w Chebu w Czechach zdobyła pierwszą nagrodę z wyprzedzeniem. Tej, z tej kolekcji uzupełnia gołąbek linii wyżymaczy. Jego tata ponad sześćdziesiąt tras, między innymi Wilno sześćset kilometrów. Za partnerkę dałem mu samiczkę, która jako młoda Suwałek sześćset pięćdziesiąt kilometrów, pierwszą nagrodę. Pogoda była bardzo trudna, silny południowo-zachodni wiatr, czyli w dziób. Lądowała na drugi dzień o godzinie dwunastej dwie. Tą kolekcję uzupełniam również y, tutaj rodzeństwem, czyli przyrodnie rodzeństwo z tego samego ojca. Ta linia robi jako roczne dwanaście wkładań, dwanaście konkursów. Tutaj obejrzymy jeszcze brata z gniazda. Ten samczyk z wyżymaczy, linia Tamyla Peirena i Hańca Fulgoniego od Andrzeja Swasimskiego. Te gołębie są niezawodne. Tutaj uzupełniłem tą kolekcję kolejnym gołąbkiem z linii Jan Aarden. Mama trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Dała już mi cudowne potomstwo. To jest linia Antona van de Wegena. Samiczka Jan Telen, który zdobył pierwszą nagrodę w locie <coughs> z Barcelony. <coughs> Najlepiej dezynfekować gołębie <coughs> z wiatrem, żeby nie wdychać oparów tego środka dezynfekującego. Tutaj również braciszek. Tato jako młody z Suwałek sześćset pięćdziesiąt kilometrów pierwszą nagrodę. Czyli jak widać, zostały tu gołębie, które potrafią w lotach pod wiatr jako młode sześćset pięćdziesiąt kilometrów Suwałki Bogatynia osiągnąć cudowne rezultaty. Tu kolejny przedstawiciel Ardenów. Z ciekawostki powiem, że ta linia u Rysia Fijałka w tym roku samiczka roczna wróciła z Rosji tysiąc pięćset kilometrów. Natomiast mama tego gołąbka to samiczka cudowna. W tamtym roku z Rostoku i z Hamburga pod sam zmrok, a z Bystrej koło Bielska Białej pierwszą nagrodę. Czyli te gołębie potrafią z każdego kierunku zdobyć czołowy konkurs. Ich cecha szczególna to długość. Kapitalnie poddające się skrzydło to są cechy, cechy długodystansowców. Te gołębie są zakupione u źródła, to są czyste Ardeny, a ich wyniki potwierdzają klasę. Te gołąbki już są zatypisowane jako trening, ustawiam je. Gołębie są zdezynfekowane, przygotowane do pierwszych lotów treningowych trzeciego lęgu. Dziękuję. Ryszard Tosnowiec, Polska.